Cześć, pokażę Wam dzisiaj projekt denko i będą to... Zacznę najpierw od dwóch produktów, które w 100% jeszcze mi się nie skończyły. Są to te dwa produkty. Natomiast nie chcę ich przytrzymywać do następnego filmiku, bo lada chwila mi się wykończą. <clears throat> Pierwszy produkt to jest mleczko brązujące, delikatnie brązujące mleczko do ciała, 150 ml. Jak widać tutaj jest już dosyć spore zużycie, zostało mniej więcej tyle. <clears throat> Jest to firma właśnie Yves Rocher i mleczko to charakteryzuje się tym, że tak jak sama nazwa wskazuje, ma taką mleczną konsystencję. Bardzo łatwo się rozprowadza na skórze, nie klei się skóra po nim. Efekt daje bardzo naturalny, taki delikatny brązowy i <clears throat> ten odcień skóry brązowy jest taki, powiedziałabym, nawet naturalny. Nie jest to na pewno żaden odcień pomarańczowy. Taki ładny, zdrowy brąz, ale taki delikatny bardzo. Nie pozostawia raczej smug, no chyba żebyśmy nałożyli bardzo grubą warstwę i zostawili tą warstwę, ale około 20 zł w sklepie stacjonarnym. Zapach ma bardzo ładny. Tutaj skład ma również dobry, bo to mleczko było testowane dermatologicznie i ma naturalne surowce w składzie, z tego co zdążyłam przeczytać, chociaż w 100% sobie ręki, że tak powiem, nie dam <laughs> uciąć, czyli to jest to. Kolejny produkt to jest l'occitane, jest to krem do stóp z 15% masłem shea czy też karite. To jest tam najmniejsza chyba tubka, 30 ml zdaje się ma ta tubka. Zaletą tych tubek małych jest to, że one są bardzo giętkie, czyli możemy z łatwością wydobyć ten kosmetyk do samego końca. <clears throat> Jeśli chodzi o ten krem, to występuje on jeszcze w większej pojemności, natomiast za taką pojemność 30 mniej więcej mililitrów płacimy około 30 zł, więc jest to raczej dużo, ale ma dosyć fajny skład ten krem, bo tutaj ma różnego typu wyciągi z lawendy, z rozmarynu, zdaje się, ze słonecznika i z różnych takich tam roślin. Jeśli chodzi o samą konsystencję, to konsystencja jest bardzo lekka, bardzo szybko się wchłania. W momencie, kiedy posmarujemy sobie stopy, praktycznie, nie wiem, 2 minuty i możemy już założyć sobie buty, czy tam gdziekolwiek iść. <clears throat> Jedyny minus, tak jak mówiłam, to jest na pewno cena.
I dla mnie jeszcze minusem jest w pewnym sensie to, że on tak nie do końca sobie radzi, jeżeli mamy jakieś bardzo zniszczone, suche pięty. Po prostu jest trochę za delikatny, <clears throat> za mało jakby nawilża te pięty, ale dla takich średnio zadbanych stóp myślę, że będzie dobry, <laughs> jeśli można to tak określić. Jeżeli ktoś ma jakieś takie bardzo zniszczone pięty, to może być po prostu za słaby, go używa, jest bardzo delikatny i jest bardzo wydajny właśnie przez to, że ma taką bardzo delikatną, powiedziałabym nawet może nie mleczkowatą konsystencję, ale coś w tym rodzaju. Kolejny produkt to jest tutaj serum kolagenowe z Jadwigi. Ja to serum już pokazywałam kiedyś i stosowałam je w różnych etapach. Znaczy stosowałam je, potem miałam przerwę, potem znowu stosowałam i ostatecznie udało mi się skończyć ten produkt. Bardzo fajna butelka, bardzo przydatna, bo jak miałam perfumy, które po prostu popsuła się w nich pompka, to sobie przelałam do tego pojemnika i tutaj świetny atomizer, który możemy wykorzystać po zużyciu tego serum. Serum świetnie napina skórę, ale to nie jest takie uczucie ściągnięcia mocnego, tylko takie delikatne napięcie skóry. <clears throat> Ja to serum jak najbardziej polecam. Ja osobiście je stosowałam na szyję, ponieważ zauważyłam, że na szyi mi się robią różne takie zmiany. Po prostu ta skóra taka jakaś zaczynała być mało jędrna i to serum kolagenowe jestem przekonana, że bardzo mi pomogło, bo już jest o wiele lepszym stanie niż wcześniej. <coughs> Przepraszam. Dalej to będą chusteczki do higieny intymnej Facelle, do nabycia w Rossmannie. Tutaj było chyba 20, tak, 20 chusteczek i one były dosyć fajne, natomiast jak po wyjęciu chusteczki było widać taki efekt jakby piany na tej chusteczce. Ja wolę, pod tym względem wolę te chusteczki z Clinique, że te uważam, że są gorsze od Clinique'a, ale też cenowo chyba wychodzą taniej. Kolejny produkt to jest masło do ciała Lemon Myrtle, czy jakoś tak. Firma Fennel. Ja to masło też używałam jakiś czas temu wcześniej, potem miałam przerwę i potem znowu wróciłam do tego masła.
Zapach przepiękny, już tutaj nic nie ma. To masło było zielone, miało lekką konsystencję jak na masło. Byłam bardzo zadowolona, głównie ze względu na to, że bardzo szybko się wchłaniało i zostawiało skórę nawilżoną. Było średnio wydajne, natomiast ten zapach mnie tak na tyle zauroczył, że bardzo przyjemnie było mi <clears throat> używać to masło i z tego, co tutaj wyczytałam, to jest niby firma z Tajlandii wywodząca się, więc oni tam niby produkują te wszystkie <clears throat> kosmetyki. Masło ma 200 gramów i kosztuje około 20 zł. Ja byłam bardzo zadowolona z tego masła. Kolejny produkt, który udało mi się wykończyć, to był kremowy płyn do higieny intymnej z kwasem hialuronowym, czyli nawilżający. Jest to ta seria Intima Ziai, przepraszam. Bardzo fajny płyn, bardzo delikatny, ale jednocześnie dobrze myjący, dosyć wydajny. Nie powodował żadnego podrażnienia okolic intymnych. Myślę, że to jest świetny płyn. Na pewno do niego kiedyś jeszcze powrócę, chociaż teraz mam ochotę na ten konwaliowy z Ziai. Ale ogólnie wszystkie raczej płyny z Ziai jak do tej pory u mnie się sprawdziły, także ten też. Kolejny kosmetyk to jest kojący balsam do ciała z Flosleku do skóry wrażliwej. I tutaj jest 200 ml. Rzeczywiście jest kojący w momencie na przykład po depilacji, kiedy skóra mnie swędziła, czy tam swędziała, nie wiem jak się mówi, to rzeczywiście ten balsam w jakiś sposób ją tak delikatnie ukoił i powodował, że to jakby swędzenie zostało zawsze zniwelowane. Balsam ten zawiera aloes, różne tam składniki. W każdym razie <clears throat> byłam bardzo zadowolona z tego balsamu. Miał taką lekką konsystencję, łatwo się wchłaniał. W związku z tym był dosyć właśnie wydajny ze względu na tą konsystencję i myślę, że jeszcze kiedyś do niego powrócę. Bardzo fajny, bardzo delikatny zapach, nie męczący. Ja bardzo lubię takie balsamy. <clears throat> Kolejny preparat to <laughs> preparat silnie złuszczający z mikrogranulkami Ziaja Pro. Ja bardzo lubię tą serię Ziaja Pro. Ona jest dla tych gabinetów kosmetycznych niby. 250 ml, bardzo duża pojemność, jeśli chodzi o peeling taki właśnie do stóp. Jest to peeling, który początkowo stosowałam na stopy, natomiast ja ogólnie rzadko, rzadko mi się chce zadbać o stopy. To jest moja <laughs> wielka wada, bo jestem strasznym leniem, jeśli chodzi o pielęgnację stóp. W związku z tym później stosowałam ten peeling po prostu do ciała, czyli <clears throat> głównie do nóg, do rąk. Sprawdzał się bardzo dobrze, miał bardzo fajne drobinki. Jedynym minusem tego peelingu było to, że zapychała się czasami ta pompka od tego peelingu, mimo że on miał te drobinki dosyć małe, to one się jakoś tak grupowały przy dłuższym staniu jakby tego preparatu i jakby niekorzystaniu z niego, to one się jakby grupowały i ciężko je było wydobyć. Trzeba było tą pompkę jakoś tam przepchnąć czy coś, ale udawało się to zrobić. Także ja mogę polecić ten peeling, aczkolwiek ja teraz żadnego peelingu do stóp raczej nie będę kupować, bo i tak go nie używam w tym celu, tylko w innym celu. <clears throat> Kolejny preparat jest to chłodzący żel pod oczy Magia Orchidei z Eveline. Taka mała próbka 7 ml. Bardzo ładny miał zapach z tego co pamiętam. <clears throat> Teraz już praktycznie nie pachnie, nie wiedzieć czemu. W każdym razie wykończyłam go całkiem. Był taki delikatny, tak jak nazwa wskazuje, chłodzący żel pod oczy. Rzeczywiście był chłodzący. Jakichś spektakularnych efektów nie zauważyłam, natomiast on też mi żadnej krzywdy nie zrobił. Przyjemnie się go używało, jak najbardziej mogę go polecić do wypróbowania. Był dosyć fajny. Kolejny kosmetyk jest już taki złożony, że tak powiem, do samego końca chciałam go wydobyć. Jest to krem do rąk z l'occitane, lawendowy. Świetny kosmetyk. Niestety on w tej większej wersji, w tej kosmetyki z tej firmy w tej większej wersji mają takie twarde te tubki i ciężko je wydobywać. Także łatwiej wydobywać w tych mniejszych pojemnościach, jak są te tubki. W każdym razie świetny krem, piękny zapach, szybko się wchłaniał, <clears throat> nie pozostawiał tłustej warstwy, nie kleił się. Jedyna cena to cena, jedyny minus to cena, bo kosztuje nie wiem ile, ale około chyba 50 zł, a to jest pojemność 75 ml. Także pewnie go kiedyś na pewno do niego wrócę, ale na razie jeszcze mam takie z niższej półki kremy do wykorzystania. Kolejna sprawa to są te płatki do demakijażu z Lidla. One są świetne, ponieważ nie rozdwajają się. <clears throat> Przepraszam, coś mam problemy z gardłem. <clears throat> Obecnie mam płatki ze sklepu Aldi i te płatki, które mam teraz, są beznadziejne. Natomiast te są świetne, nie rozdwajały się, można było spokojnie sobie wykonać demakijaż. Na pewno jeszcze do nich powrócę, są bardzo tanie.
I <clears throat> już zbliżamy się do końca. Tonik ziołowy z Jadwigi też przez jakiś czas go stosowałam, później miałam przerwę i potem znowu do niego wróciłam. Preparat, czy ten kosmetyk ze świetną pompką. <clears throat> Przeznaczony do cery tłustej i trądzikowej. Ja mam cerę właśnie tłustą i trądzikową lub też mieszaną i trądzikową. Bardzo fajnie odświeża twarz. Jestem zauroczona tym produktem. Świetna pompka, z tym, że on jest taki wodnisty i trochę czasami ta pompka sprawiała, że za dużo się wylewało na wacik. Natomiast jeśli chodzi o samo działanie, to jest rewelacyjne, bo super odświeża tą twarz i też powoduje taki efekt, że czasami mamy taki efekt po alkoholu, chociaż tutaj chyba alkoholu w składzie nie było. Nie widzę przynajmniej, nie, na samym końcu jest alkohol. Czasami efekt po alkoholu, na przykład w trzech krokach Clinique jest taki po tym toniku, czyli tam kroku drugim zdaje się z Clinique, jest taki, że jak przytrzemy tym wacikiem, to tak czujemy, że odparowuje ten produkt i nam ta skóra wysycha, ale jednocześnie przy tym produkcie właśnie tak było, że tak było poczucie takiego właśnie wysychania skóry, takiego ulatniania się tego toniku, natomiast nie powodował w żaden sposób wysuszenia skóry. Także ja na pewno do niego wrócę, do tego toniku. Rzeczywiście przynosił świeżość i tak dalej, więc ja jestem tym produktem zachwycona. Na pewno do niego powrócę, ale teraz jeszcze muszę wykorzystać parę innych, które mam. I tak, tutaj mam próbkę balsamu do paznokci z tej serii 2x5, czyli to jest ta sama firma co ten balsam Tisane, tylko że to jest po prostu do paznokci produkt. I on niby nam przywraca połysk, stymuluje wzrost paznokci. Ja go głównie stosowałam na skórki. I powiem Wam, że niestety mi on nie pomógł. Po pierwsze, dosyć problematyczna dla mnie jest aplikacja jego, bo w momencie aplikacji bo mamy taką tłustą warstwę właśnie takiego żółtego, tłustego produktu i <clears throat> mi to po prostu nie odpowiada. Wolę na przykład ten olejek do skórek z Inglota. Natomiast jeżeli chodzi o samo odżywianie i wzmacnianie paznokci, to ja przez ostatnie miesiące mam i tak bardzo mocne i bardzo w dobrej kondycji paznokcie, także raczej nie było to i nie jest to efektem tego balsamu, tylko różnych tam zmian hormonalnych, które przechodzę, <laughs> które <clears throat> się, że tak powiem, odbywają w moim ciele. Natomiast jedyną, jak dla mnie zaletą tego, znaczy właściwie dwie zalety ma <laughs> ten produkt. Pierwsza zaleta to jest skład, bo ma rewelacyjny skład. Bo tutaj ma różne ekstrakty z kopru, skrzypu, z wosku pszczelego i tak dalej. Natomiast druga zaleta to jest na pewno wydajność, ponieważ ta mała próbka starczyła mi, nie wiem, chyba na 3 tygodnie. Więc spokojnie, taki mały słoiczek jakbym sobie kupiła, to bym miała go chyba przez 2 albo przez 3 lata. No i jeszcze trzecią zaletę w sumie wymyśliłam. Dobry jest do stosowania, przynajmniej dla mnie był, do paznokci u stóp. Do tych takich malutkich paluszków u stóp, które mają kontakt z ocierającym je czasami butem. I przez to ta skóra staje się taka troszeczkę twarda, natomiast ten balsam fajnie ją tak rozmiękcza. To właściwie tyle. Także to by było na tyle. Cały mój projekt denko. Cieszę się, że mogę te produkty już wyrzucić. Pozdrawiam Was wszystkich i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!